Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny materiał z gry For Honor. Tym razem chcę wam przedstawić wszystkich wojowników dostępnych w zamkniętej becie. Jak już zapewne wiecie, w grze są dostępne trzy frakcje: samurajowie, rycerze i wikingowie. Na samym początku mamy do wyboru po jednym z wojowników z każdej frakcji, ale na tym nie koniec. Z każdej frakcji mamy jeszcze po dwóch dostępnych wojowników. Są oni oczywiście zablokowani i trzeba dzielnych wojów odblokować za zdobyte monety, które otrzymujemy wraz z postępem w grze. Przejdźmy do samych wojowników, jakich możemy odblokować. Zacznijmy od rycerzy. I są to Pogromca i Rozjemczyni. Druttin i Berzek to dodatkowi wojownicy z frakcji wikingów. Orochi i Nabushi to dodatkowi wojownicy z frakcji samurajów. Każdy z dodatkowych wojowników ma nowe umiejętności i nowy oręż, którym będziemy się posługiwać w walce. Wymusi to na graczu zmianę taktyki. Ubi zapewne od czasu do czasu będzie dodawał nowych wojowników w dodatkach, które, co cieszy, będą darmowe. I to na razie na tyle. Do usłyszenia. Pozdrawiam.